Czy chcesz, aby Twoje włosy były zdrowe i lśniące? W takim razie koniecznie wprowadź moje rady z tego filmu w życie. W nocy nasze włosy i skóra głowy regenerują się najlepiej, podobnie jak ciało i umysł. Dlatego warto pomóc naszym cebulkom włosów, stosując serum bogate w witaminy, w minerały i elektrolity, które stymulują podziały komórkowe. Dzięki temu nasze włosy będą mocniejsze i szybciej będą odrastały. Przed snem rozczesz delikatnie włosy i na łodygę włosa od połowy długości aż po końce nałóż olejek lub inny nawilżający i zabezpieczający produkt. Następnie delikatnie go wczesz, to przygotowuje nasze włosy do snu, sprawiając, że będą mocniejsze i lśniące, a także zapewni ochronę przed tarciem o poduszkę w trakcie snu. Pamiętaj, że podczas snu dążymy do minimalizacji tarcia włosów, dlatego najlepiej jest związać je w delikatny warkocz. Włosy będą się nawzajem wtedy chronić i otulać. Jeżeli śpisz na lewej stronie, zrób warkocz po prawej, a jeżeli po prawej, to na odwrót. Pamiętaj, aby zaplatać włosy luźno, a nie w mocno ściągnięty kucyk i używaj jedwabnych gumek, a nawet jedwabnego czepka, który zapobiega elektryzowaniu się włosów i, co ważne, ogranicza tarcie. Możesz także użyć jedwabnej poszewki na poduszkę, która jest termoaktywna i zapobiega nagrzewaniu się skóry, dzięki czemu włosy rano będą mniej przylizane, no i ograniczysz przetłuszczanie. Dodatkowo, jeżeli masz czas, to wykonaj przed snem delikatny masaż skóry głowy przez kilka minut, bo to pobudzi krążenie krwi, co wspomaga wzrost włosów i poprawia ich kondycję. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak bezpiecznie układać włosy do spania, to zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu. Cześć!